Cześć i witajcie w kolejnym odcinku naszego programu. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co z pewnością wiele graczy doskonale zna: frustracji podczas grania. W dzisiejszym odcinku skupimy się na 10 grach, które z pewnością sprawią, że chwycicie za swój kontroler z większą siłą niż zwykle. Przedstawimy wam top 10 najbardziej frustrujących poziomów w grach, które wymagają od nas nie tylko szybkiego refleksu, ale również cierpliwości i skupienia. Zaczynajmy. 10. miejsce należy do Ta gra jest znana ze swojego ogromnego poziomu trudności, a szczególnie z poziomu zwanego Turbo Tunnel.
Battletoads.
Gracz kontroluje żabę, która porusza się przez korytarz wypełniony przeszkodami i musi unikać uderzeń. Poziom ten wymaga perfekcyjnego timingu i reakcji, a jedno uderzenie kończy się natychmiastową śmiercią. Na dodatek, gra nie daje graczowi żadnych punktów kontrolnych, co oznacza, że musi on zacząć poziom od początku po każdej śmierci.
Oh yeah, yum yum time!
I'm so pumped, we're gonna be famous!
Dziewiąte miejsce zajmuje Ta gra platformowa jest znana z tego, że jest jedną z najtrudniejszych gier wideo w historii.
Super Meat Boy.
Gracz kontroluje Meat Boya, postać złożoną z mięsa, która musi przejść przez serię krótkich, ale ekstremalnie trudnych poziomów, unikając śmierci na każdym kroku. Gra jest znana z doskonałej kontroli postaci, ale jednocześnie jest bardzo wymagająca i może frustrująca, szczególnie dla początkujących graczy. Zajmując ósme miejsce mamy Dark Souls. Ta gra RPG słynie z ekstremalnego poziomu trudności i brutalnej walki z bossami. Grając jako nieumarły, gracz musi walczyć z mnóstwem wrogów, którzy zawsze są gotowi zadać cios w najmniej odpowiednim momencie. Bossowie są ogromni i wymagają wiele prób, aby ich pokonać, co może spowodować ogromną frustrację u graczy. Nie pomaga również fakt, że gra nie ma systemu punktów kontrolnych, co oznacza, że gracz musi zacząć od początku poziomu po każdej śmierci.
Na siódmym miejscu stoi gra.
Cuphead.
Ta gra zręcznościowa jest znana ze swojego pięknego stylu graficznego inspirowanego kreskówkami z lat 30. XX wieku, ale jednocześnie jest bardzo trudna. Gracz kontroluje postać o nazwie musi przejść przez serię poziomów, walcząc z trudnymi bossami i unikając przeszkód.
Cuphead.
Gra jest znana z tego, że każdy boss wymaga perfekcyjnego timingu i reakcji, a jedno uderzenie oznacza natychmiastową śmierć. Na szóstym miejscu znajdziemy grę.
I wanna be the guy.
Ta gra platformowa jest znana z tego, że jest jedną z najtrudniejszych gier w historii. Gracz kontroluje małego chłopca, który musi przejść przez serię poziomów pełnych pułapek i przeszkód, aby stać się Degu, bohaterem, którego chce stać się główny bohater gry. Gra jest bardzo wymagająca, a każda śmierć jest często wynikiem losowych zdarzeń lub niewłaściwego timingu, co może wywoływać frustrację u graczy.
Oh my god, no, he touched it! Holy fuck! What the hell?
Piąte miejsce przypadło grze.
Ninja Gaiden.
Ta gra akcji na NES jest znana z ekstremalnego poziomu trudności i brutalnej walki z wrogami. Gracz musi walczyć z mnóstwem wrogów, którzy są gotowi zadać cios w każdej chwili. Gra jest znana z szybkich reakcji wrogów i wysokich obrażeń, jakie gracz otrzymuje, co może prowadzić do frustracji u graczy. Dodatkowo, gra nie ma systemu punktów kontrolnych, co oznacza, że gracz musi zacząć poziom od początku po każdej śmierci. Na czwartym miejscu stoi gra Kaizo Mario World. Ta modyfikacja gry Super Mario World jest znana ze swojego ogromnego poziomu trudności i sadystycznych pułapek, które gracz musi pokonać. Poziomy są pełne niewidzialnych bloków, przeszkód i innych pułapek, które wymagają perfekcyjnego timingu i reakcji. Gra jest często krytykowana za swoją brutalność i wymagającą naturę, która może prowadzić do frustracji u graczy.
Trzecie miejsce zajmuje gra Sekiro. Ta gra akcji słynie z ekstremalnego poziomu trudności i brutalnej walki z wrogami. Gracz kontroluje wojownika, który musi walczyć z mnóstwem wrogów, w tym z ogromnymi bossami. Gra wymaga perfekcyjnego timingu i reakcji, a jedno błędne działanie może skończyć się natychmiastową śmiercią. Gra nie ma systemu punktów kontrolnych, co oznacza, że gracz musi zacząć poziom od początku po każdej śmierci.
It seems fate still doesn't want you dead.
Na drugim miejscu plasuje się gra Ikaruga, to strzelanka, która słynie z ekstremalnego poziomu trudności, wymagającego perfekcyjnej strategii i reakcji. Gracz kontroluje statek kosmiczny, który musi przejść przez serię poziomów, unikając ataków wrogów i strzelając do nich. Gra polega na wykorzystaniu mechaniki zmiany kolorów, co oznacza, że gracz musi zmieniać kolor swojego statku, aby uniknąć ataków wrogów lub zadawać większe obrażenia wrogom w tym samym kolorze. Pierwsze miejsce przypadło grze.
Getting Over It with Bennett Foddy.
Ta gra zręcznościowa jest znana ze swojego ekstremalnego poziomu trudności oraz frustrującej i jednocześnie uzależniającej rozgrywki. Gracz kontroluje postać, która porusza się za pomocą młotka, a celem jest pokonanie trudnych poziomów, które wymagają precyzyjnego skakania i manewrowania. Gra słynie z tego, że jest bardzo łatwo się w nią zaangażować, ale jednocześnie bardzo trudno przejść, a jedno niefortunne uderzenie kończy się powrotem na sam początek.
2 hours later.